Hejka.
Hejka naklejka.
Elo, elo.
Co tam? Widziałem, że coś się pozmieniało z tymi pokojami, kurde.
Ta, pozmieniałem. Ale to spokojnie, no, dużo pozmieniałem.
Tak?
Kierowniku, poczekaj, zaraz będzie jakiś tam ten tour.
Ta, oprowadzenie.
W ogóle Invi słyszałeś o banach, nie?
No słyszałem, że są że...
Dzisiaj nie ma akcji, bo Evron, Tobiasz i Kubir bana dostali na jeden dzień.
Znaczy, widzowie mi pisze, że dostali bana już, jakby nie mają bana ponoć.
A to nie wiem, czy przepraszali, czy coś, ale w każdym razie mieli, a i tak dzisiaj raczej bez akcji żadnych będzie, nie?
To znaczy nie ma, no możemy ich klepać, nie ma problemu. Dobra, jesteście wszyscy w bazie, to kam, kam, kam. Na dół zejdźcie.
Dobra.
Do pokoi.
Dobra, a jest... Wszyscy są?
Jest Invi, jest Cyfer.
Ej, bo nam cały czas zombie łażą po zamku, nie?
Chodźcie, chodźcie.
Cyfer, jak coś, to przed zamek, przed zamek jak coś, w sensie wiesz gdzie.
Przed zamek mam przyjść?
Znaczy, no,
Do pokoi,
Dobra,
na tym dziedzińcu.
do pokoi.
no idę na dziedziniec.
Kogo to jest mordka z Minecrafta?
Dobra, jesteście? Idziesz, Invi?
No ja jestem, no. Ale to mam przyjść do was?
Jesteście...
Ej,
Nie, tak, tak, tak.
Na dziedziniec wyjdź.
Diables mi wiadro zakumał, co jest?
Na dziedziniec wyjdź, Invi, jak coś.
Na dziedzinie schodź, na zewnątrz.
Co to jest dziedzi... Aha, u góry, tak?
No tam przy...
To jest to
Okej, dobra.
U góry, u góry.
góry, na dziewiniec.
Dobra, dobra, idę. Jestem.
Już idę, sekunda, bo coś pokazywałem.
Dobra.
Już idę, już idę.
Dobra.
Invi, patrz na mnie. Pokażę ci, ale mnie
Dobra, to chodźcie.
No patrzę.
łeb na dupia.
Go na dół, go na dół, go na dół, go na dół, go na dół.
Dobra, chodźcie na dół, chodźcie na dół, tylko na razie jeszcze pokoje, co nie?
Dobra, idę na dół. To tutaj siup.
Żebyście wiedzieli co i jak. Dobra,
Okej.
Główkę mam, halo.
prosta sprawa. Tutaj, w tą stronę, otwórzcie sobie, w tą stronę, uwaga, patrzol, patrzol, nie, to cyfer.
O ja dupia, pomóżcie! A!
Dobra, no.
Dobra. Okej, w tą stronę nie budujemy po prawej stronie pokoju, po tej stronie budujemy tylko w lewo, więc to jest tylko taki, to jest jakiś taki surowy korytarz.
O, pięknie. Okej.
Po drugiej stronie wygląda identycznie. Tutaj jest najdłuższy korytarz, tutaj budujemy z obu stron.
Okej, tam budujemy z obu stron, czy nie? Okej, okej.
Tutaj są wydzielone już pokoje, każdy pokój to może
Aha.
Wow!
mieć dwie wysokości oczywiście.
Okej.
To ja wlazłem chyba tam, gdzie nie mieliśmy jeszcze iść.
Cyfer, nie wchodź tam, nie wchodź tam jeszcze, czekaj.
Dobra, nic nie widzieliśmy.
Tak, tutaj są wydzielone pokoje, na dwa wysokości możecie sobie oczywiście powiększyć je, tylko żeby ściany były z obsa, bo tutaj dwa obsa w tamtą stronę i tutaj jest, ojeju, wiesz o co kaman.
Witam, Jakub. Zajebiście to już. Okej. No.
Fosa, dwie kratki w tamtą stronę, więc nie ma co. Więc tutaj są wydzielone pokoje, no.
Ale to... A chwila, a czy za tym jest ops?
Tak, jeszcze jeden, dlatego mówię.
Dobrze, dobrze.
Dwie grubości.
Bardzo dobrze.
Dobra, no i teraz jest to, co chcę wam pokazać, czyli to jest nasza sala obrad, którą robiłem dzisiaj półtorej godziny, 2 godziny razem z
Tak?
To, co wlazłem
czatem.
Okej, okej.
To, co wlazłeś przypadkiem.
przypadkiem.
Okej, okej.
Dobra, patrz, o.
Patrzę. A, patrzol!
Dobra, a masz głowę ze sobą, Cyfer?
No.
Ta, mam, stary.
Dobra, no to tak, tutaj uwaga, tutaj wchodzimy. U góry jest oczywiście lawa.
O kurde.
A gdzie monitoring?
Tutaj są złote zbrójki, no i to jest nasza sala obrad.
Aha. Wow, wow.
Czekaj, dobra, gdzie ja mam siedzieć, jest
No i tak, no
O!
pytanie.
właśnie musisz dać główkę, stary.
Myślę, czy koło Jawora, czy koło Ejbiego. Dobra, koło Jawora usiądę.
Ale pokczam!
No. No i tutaj jest nasza baza, a tutaj jest Dumów.
Zajebisty, nie?
Bo teraz
Jesus
O ja
byliśmy.
Christ!
dupia, ej, mapa z ich bazą.
Jak? Jak ty to zrobiłeś z tą...
No idzie pionowo,
Co?
Czaisz to?
idzie kłaść poziomo.
No musiał...
What the fuck? Ale nie, stary, nawet poziomo nie chodzi o to, ale jak ty to zrobiłeś, że od góry widać ich bazę, co jest?
Czaisz to?
Jakby widać ich bazę.
No bo to mapy są w Minecrafcie, nie widziałeś?
Mapy, mapy.
Jak? Nie, w sensie...
To są, stare, 3 mapy. 9 map tu jest.
Stary, tego na hardkorze nie było, dobra?
Tutaj jest 9 map, no.
Jak to wygląda?
Jezus, ale koks!
No i to jest nasza sala obrad, w której, no, wiesz, każdy ma swoje przydzielone miejsce, każda główka i...
Nie, no piękna sprawa.
A, no i tutaj jest ważna sprawa, jest to serce gildii, co nie? Sala obrad, więc tutaj widzicie u góry co jest?
Mhm. Mhm.
No i tam jest to.
Mhm.
Więc po prostu główne miejsce, gdzie to jest i w razie czego to po prostu...
O, nasz zamek też.
Tak, nasz zamek tutaj też jest, no.
Ale super. Ja nie wytrzymam.
Jeżeli byśmy chcieli aktualizować mapę, to bierzemy po prostu i idziemy z jedną mapą, jak aktualizujemy tamten teren.
Nie no, to ty.
To ja nie wiem, ja nigdy w życiu nie zrobiłem czegoś takiego jak coś.
Ale ej, nasz zamek od góry jak wygląda, chłopaki.
No.
Z tą fosą, no.
Tak, tylko że tutaj
Ta fosa się trochę... Trzeba to...
coś...
Ta fosa nie jest jeszcze do końca zrobiona, tylko...
A co to jest za cypcyk jakiś zielony?
To jesteś ty.
To my jesteśmy w tym miejscu tutaj.
To jesteśmy tutaj. To
A jak się ruszy, to się
No.
jest stary znaczek z GPS-a.
zmienia, czy nie?
Tak, tak.
Nie, bo w sensie jak trzymasz mapę, to tak, ale tak to się nie zmieni.
Aha, okej, okej.
No.
To znaczy nie zauważysz tego po prostu, bo cały czas jesteś w jednym miejscu, tak mi się wydaje, nie?
Ale
Czy co?
To znaczy...
giga koks.
Nie, bo jak nie trzymasz mapy, to się nie aktualizuje.
Nie, to jest...
Ona pokazuje ci
Aha, czyli...
Tak, tak, tak.
miejsce, w którym mapa leży.
No to miał być mój pokój, no.
Czaję, czyli w ostatnim tym.
Tak, w tym miejscu leży mapa. To jest serce gildii tutaj.
Ty, no to lipa, bo oni jak zobaczą na streamie czy coś, to zobaczą, gdzie jesteśmy dokładnie.
Ale nie będziesz nosił mapy.
To znaczy to by...
Obrady tylko z potką na niewidzialność.
Wiesz, to... Obrady i tyle.
Ty, by the way, da się, z tego co wiem, da się kopiować mapy, tak żeby widzieć innych chyba, nie?
<laughs>
Na nich.
No. I możemy se siąść i tyle. No.
Piękna sprawa.
Pogu? Pogu.
Piękna sprawa.
Pogu.
No i no to mamy takie coś. No i pokoje też mamy już miejsce.
Ej, ale Nexe ma skill psa, to dlaczego siedzi przy stole?
Patrzę, mam miejsce przy liderze. W ogóle.
No w sumie.
Kurde, pokczam.
A Jawor papugi.
<laughs> Ej, zróbmy im taki stolik obok zwierzęcy. <laughs> Nie no, jaja se robię, chłopaki siedzą.
Taki mały, z miską jeszcze, nie?
A, okej, jak mamy banery nazwane na przykład baza, dom, to kliknij mapkę i widać tamto miejsce.
Ta, z miskami dwiema. Tak, widać baner na mapie.
Co nie? Wtedy.
Tobiasz, Kubir i Evron Levron Banet.
No, banery też widać. Więc można na przykład hej,
Bogowanie perłami.
O.
czy coś w tym stylu.
I mo jakoś jeszcze z
No,
Czyli można na przykład tutaj
magnetytem trzeba robić coś.
trzeba było baner stworzyć. Tak, można zaznaczyć.
na banerach można tutaj taktykę zrobić?
Ta, można, tylko trzeba tam banery te dać. W tym miejscu, gdzie chcemy.
Możesz dupnąć se baner nazwany grupa A, grupa B
I walnąć.
A można potem malować na przykład, czy coś?
i wiesz, i tak dalej.
Czy nie?
To znaczy niestety nie.
Nie.
Musisz tam być w tamtym miejscu i to zaznaczyć. I wtedy pójść jeszcze raz z mapą, oznaczyć to i wtedy mamy to miejsce.
Dobra. Ja mam pomysł. Ogólnie będzie można robić po prostu screena tego i potem w Paincie na przykład malować drogę, którą będziemy szli.
Zaznaczone to. Można,
Bez kitu.
No.
można.
I odpalać jakiś ten, jakiś wiesz, na tym, na kanale, retransmitting, nie?
No, to też może być, no. Piękna sprawa. Kurde bele. Bany na 24 godziny.
Panowie, jak wam się podoba?
Pogu.
Super, liderze, woo!
Dobra, cyfer, to weź tą, weź tą główkę, zamienimy z sitkiem.
<laughs>
Sitek będzie obok Jawora tutaj.
Bo bardziej aktywne osoby, co nie? O, no i gitara. A, no to super, Ender Chest.
Ty, a może go w stole włóżmy faktycznie tutaj Endera.
Możemy w stół włożyć.
Bo jakby, wiesz, była jakiś atak na gildię, to żeby serce bronić, tu można przyjść.
Tu. O.
Pog.
Pogu?
Nie no. Słuchaj, no i rak.
No.
Odwaliłeś kawał dobrej roboty. Naprawdę.
No to jeszcze nie koniec całej gildii, co nie?
A co to tutaj?
Panowie.
Ty, a jak...
To.
To jest kartograficzny stół, który możemy przełożyć.
A nie, rozwala.
Możemy to znaczy wziąć mapę, odbić sobie odbitkę mapy i pójść w tamtą stronę z tą mapą, co nie?
Co więcej, chyba możesz połączyć
Yeah.
Odbić tą samą mapę.
dwie mapy, nie? I żeby zrobić większą.
Chyba tak.
Można, patrzcie. Panowie.
Zaznaczać cele.
Czekajcie. O. Kurde,
<laughs> Musisz odejść.
O nie!
Stary, śmiesznie jak...
Zepsułem.
Musisz położyć mapę.
Ej. Ej, wiecie co byłoby śmieszne, jakby istniał plugin, który sprawia, że jak na mapie odwracasz, to się ten sam odwraca.
No nie, nie trafiłem.
Nie, nie trafiłeś.
Poukładaj puzzle challenge. <laughs>
Wyobraź sobie, że są ludzie, którzy zrobili kiedyś mapy 100 na 100 na przykład i musisz 100 map stworzyć.
Czemu mi nie strzeliło?
No, wyobrażasz sobie całą mapę Minecrafta zrobić?
Ale jak ten, jak... W sensie wychodziliście i każdy skrawek jakby po kolei, tak?
Ja chodziłem. Tak, ja chodziłem osobno z...
Musisz przejść przez granicę jednej mapy i robisz drugą wtedy i wtedy masz
Tak,
Okej.
każdy fragment.
każda mapa to 150 na 150 chyba, albo 100 na 100. I musiałem przechodzić z każdego kwadrata na każdy, żeby się wygenerowało.
Ja nie wytrzymam. Czyli łącznie na 9 jakby takich tych kwadratów, na 9 takich kwadratach byłeś.
Z naszą mapą i z tą. Tak.
Ja nie wytrzymam. Piękna sprawa, naprawdę.
No przed chwilą to robiliśmy na niewidce. Dobra panowie, ja będę potem. Mamy salę, więc gitarka.
Okej, okej.
I do zobaczenia, nie wiem, będę coś koło 20, 20:30 jakoś tak.
Spunks.
No dobra, to do
Okej, okej, w porządku.
Pog.
potem, Elko.
Narka.
No hejka, hejka.
Nara.
A co z tymi tutaj setami złotymi? To co tam głowy pakujemy?
No, ozdobę są.
Tych?
Ozdoba to jest.
Ty, ale jakieś takie zjechane totalnie nederytowe będzie można później powsadzać.
No, no to dobry plan.
A gdzie ten? A gdzie będziemy umieszczać głowy naszych przeciwników, rywali?
W ogóle tutaj, patrzcie,
W lochu.
Największych?
patrzcie, panowie, a jakby, tylko Noirak by musiał wrócić, a jakby zamiast tych, co to są raile czy te, jakby zbrojki nederytowe zjechane dawać tutaj, te na maksa już takie, nie?
Ty, zbrojki tutaj. Ej, to by było pogu.
Jakby to całe w takich nederytowych zbrojach było wypełnione, to by było zajebiście.
To by było pogu ostro.
No.
Panowie, jak się czujecie z tym, że jestem tutaj jakby na głównym miejscu?
Panie kapitanie!
Zazdro trochę? Trochę dupka trochę boli, co? InviaczeG? Boli dupka?
Czekaj.
<laughs> Czekaj, nie, to się robi tak.
Za zasady roleplayu, czy nie?
Invi. Invi to się tak robi. Ale mnie dupa boli! A! Kiedy ci czat mówi, że ktoś ma większe zasięgi od ciebie, to krzyczysz i ale mnie dupa boli!
Boli tyłeczek trochę.
A!
Dobra, piękna sprawa. Idę pokój robić w takim razie.
A tu już można robić pokoje?
No, chyba tak. Czy nie?
Chyba jo.
No, powiedział, że można.
Robimy wspólnie Invi?
Nie, ja muszę mieć, kurde, sam. Ja muszę mieć sam sobie design zrobić.
Czemu sam?
Czy coś. No jest nas tylko 10, nie? Więc jakby trzeba wypełnić te pokoje wszystkie, tak mi się
No, no, no.
Ale jest 10 pokoi?
wydaje. Raz, dwa, trzy, cztery.
Halo?
Halo, hejka.
Miki, chodź tu na serwer szybko.
O!
Alo?
Neta mi wywaliło od 14 teraz mam net z telefonu, może mi lagować strasznie chce.
Dobra, ale to jakby w bazie jesteśmy, więc chill.
I tak spoko, bo dzisiaj jak taków nie będzie żadnych.
Tutaj ponoć po prawej stronie można robić, więc tutaj są raz, dwa, kolejne trzy pokoje.
A co? A co?
No pokoje tu na dole zrobił nam ten Neuracht i Sarlenarat.
No pokoje.
Chodź, Miki, pokażę ci fajny totalne miejsce.
Dobra.
Totalny pokczam.
Jak mnie nagle wywali, to sorry.
I
No, chill, chill.
Także nie klepiemy Mikiego, albo klepiemy Mikiego.
Nie, właśnie nie.
z tej strony chyba też po dwóch stronach, nie?
Od 14 neta mi wywaliło do teraz i musiałem z telefonu.
Czy nie? Czat. Jak to jest? Cześć Kuba.
Ja się zastanawiam właśnie, gdzie ty jesteś.
Na lekcjach mógł być.
Nie mogłem, bo nauczyciela słyszałem, jakby był robotem jakimś.
Dobra, który pokój zajmujemy, czat? 1, 2, 3, 4.
Pamiętajcie, że można już atakować jakby dumów, nie?
Który?
Nieważne, czy jest ich dwóch, czy czterech, ale jakby Zacha już się denerwuje troszeczkę, <laughs> więc nie wiem, czy go ciśniemy do końca, denerwujemy, czy <laughs> odpuszczamy?
Zobaczymy, czy przysięga mu siądzie.
Ja bym trochę odpuścił już.
Let's go.
Wiesz co, ja...
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nie. Znaczy wiesz, zawsze można, stary, mówię, boosta sobie do widzów zrobić, czyli podchodzisz, do końca mówisz, że na nich idziesz i 5 minut, i wiesz, 5 kratek przed ich zamkiem zawracasz.
4, mówicie, 4.
How to pobić sobie rekord.
No dobra. To zajmuję czwarty pokój w takim razie.
Zacha 2-0 by był. Tak, ja wczoraj na tym. O Jezus.
Jakiś update Minecrafta.
Czuję się trochę jak na jakiejś kolonii, kurde.
Ale panowie, wiecie co ja tak powiem?
Że się pokoje zajmuje, kappa.
Niby event wygrali dzień wcześniej, ale dzień później przegrali w walce, nie?
Ta, oni wygrali bitwę, my wygraliśmy wojnę.
Oni wygrali... Co?
No.
Nie, bardziej wygrali bitwę, a my kolejną.
Właśnie bardziej wygrali bitwę, my bitwę, bo wojna jeszcze trwa.